Tłusty czwartek. Mój stary zawsze tego dnia jeździ na swoje ulubione stoisko z pączkami i kupuje tylko dwa pączki, którymi wszyscy się dzielimy.
Hmm, podaj dalej, synek. No szybciej, dawajcie tego z budyniem.
I teraz pytanie, dlaczego stary kupuje tylko dwa pączki? W tłusty czwartek wygląda to tak. A bierzemy jeszcze pączki?
Synek, nie będę przepłacał i kupował pełno pączków, bo ktoś wymyślił tłusty czwartek. Pączki można jeść przez cały rok.
No a przez pozostałe dni w roku?
Tata pączki!
No dobrze, ale weź tylko jednego. Za niedługo tłusty czwartek, to może będą na promocji.
Przez ostatnie tłuste czwartki stary kupował tradycyjnie dwa pączki na tym samym stoisku i nic szczególnego się nie działo. Lecz tego roku przez pewien mały szczegół wszystko potoczyło się inaczej. W noc przed tłustym czwartkiem stary jak zawsze spał w pobliskim parku, aby z samiutkiego rana być pierwszym w kolejce i dostać jeszcze cieplutkie pączki.
Uff. Ale mi jaja zmarzły. Piąta pięćdziesiąt siedem. Mam jeszcze trzy minutki. O nie! Nie po to spałem tu całą noc jak żul i odmroziłem sobie jajka, żeby stać w kolejce z bandą oszołomów! Będę pierwszy! Dobry, poproszę dwa. Panie, nie widzisz pan tabliczki?
Zwijamy interes.
Dlaczego się zwijacie? Panie, konkurencja nas wygryzła! Hmm, muszę sprawdzić to stoisko. Łapać wózek! Ech, no to sobie poczekam.
Dwie godziny później.
No co, jeszcze czekam. Dajcie tak jeszcze z godzinę później.
Te, daj się karnąć.
A mogę pogłaskać psa?
Jeszcze godzinę później.
Dzień dobry, poproszę dwa pączki.
Z różą?
Nie, dziękuję, żona woli tulipany. Albo wie pani co? Zawsze biorę tak skromniutko tylko dwa pączki. A, w tym roku zaszaleję. Poproszę trzy.
Już pakuję. Przepraszam pana, czy ja mogę pogłaskać pieska?
Ej, nie wiem, bo to nie mój.
Kiedy stary wrócił do domu i spróbował tego pączka, to zamarł w bezruchu na jakieś dziesięć sekund. Tato? W jego oczach ujrzałem błysk i z kawałkiem czekolady na brodzie wypowiedział słowa, których nie zrozumiałem.
Na tysiąckroć wielorybich ości, płetew i olejów z wątrób!
Po czym wybiegł z domu i po dwóch godzinach, czego się spodziewałem, wrócił z kilkoma pudłami pełnymi pączków.
Synek, pomóż mi! Kartony są jeszcze w aucie!
Dlaczego nakupiłeś tyle pączków? Nie chciałeś wydawać na to kasy.
Synek, to niezwykłe pączki, to jest niebo w gębie!
No i kiedy wszyscy opchaliśmy się już na maksa pysznymi pączkami, stary wpadł na kolejny genialny pomysł.
O, Hmm, synek, a może ja bym tak otwarnął własną pączkownię?
Eee...
Tak, wiem, że to genialny pomysł. Idę zrobić swojego pierwszego pączka!
No i po kilku godzinach męczarni w kuchni
Wymieszać z dwustoma gramami drożdży. Jakich znowu drożdży? Nic wcześniej nie mówili o drożdżach. Synek, skocz no po drożdże i dwa harnasie.
staremu w końcu udało się zrobić pierwszego pączka.
A więc ty, synek, będziesz pierwszym człowiekiem na ziemi, który spróbuje tego niesamowitego dzieła. I co?
Jeszcze nie ugryzłem. Mmm, dobry.
No jasne, że pyszny. Dobra, robię więcej.
No i stary zrobił jeszcze trochę pączków, po czym zadzwonił do wuja.
Zenek, słuchaj no, otwieramy stragan z pączkami. Skołuj jakieś oponki i przyjeżdżaj swoim busem, musisz nam pomóc.
E, oponki? Jasna sprawa. No i po jakiejś godzinie przyjechał wuja.
Jak, Zenek, masz te oponki?
No jasne, że mam.
Dobra, nie było tematu. Załadujcie straganik z garażu, ja pójdę po pączki.
W trakcie jazdy na targ stary się zastanawiał.
Panowie, tylko jak ja nazwę swój sklep?
Poszperałem trochę w necie i znalazłem przykładowe nazwy. Puszyste marzenie, słodki przystanek. A może słodka dziurka?
Już wiem, ale mnie teraz zainspirowaliście, panowie. Nazwę się Janusz Pącz.
Po kilkunastu minutach dojechaliśmy na miejsce.
Proszę wszystkich o odsunięcie się i zrobienie miejsca. Transportujemy tutaj poważny, ciężki i groźny sprzęt. I tu postawcie, chłopaki.
Stary został na straganie, a my z wujem wróciliśmy do domu i plan był taki, że mieliśmy robić dalej pączki z przepisu starego i dowozić mu co jakiś czas na stragan.
Synek, jak najszybciej potrzebuję dostawy. Pączki schodzą w zaskakująco szybkim tempie.
A ile ci zostało?
Tylko dziewięć.
Tato, ale miałeś dziesięć. Zrobiliśmy pudełko pączków i jechaliśmy do starego, ale niestety po jakimś czasie auto wuja się rozkraczyło. Wynajęliśmy więc hulajnogę. Tak, jedną hulajnogę, bo dwie wychodziły za drogo. Nie komentujcie.
Dobrze, że jesteście. Zostało już tylko osiem.
Czyli sprzedaliśmy dwa pączki, to już coś.
To ja zjadłem te pączki.
Zwinęliśmy interes starego i wróciliśmy do domu. Stary kontynuował zajadanie się pączkami z planety Pączka i grzebał coś w telefonie.
Synek, wyczytałem w tym internacie, że planeta Pączka istnieje naprawdę. Jest podana jej dokładna lokalizacja w kosmosie. Według danych, które tutaj podają, potrzebuję tylko osiemset litrów paliwa i kilka tygodni, aby tam dolecieć.
A co będziesz jadł?
Specjalne czopki. Wystarczy zaaplikować jednego czopka, który pozwoli cieszyć się niezbędnymi do życia składnikami i minerałami oraz uczuciem sytości nawet do kilku dni.
A gdzie się aplikuje te czopki?
Czopki należy zaaplikować... <clears throat> Nieważne.
No i staremu totalnie spączkowało mózg i zaczął budować jakąś rakietę w garażu przez cały dzień i całą noc, zajadając przy tym pączki.
Klucz dwunastka! Klucz dwunastka! A, zapomniałem, że jestem tu sam.
Rano stary nie wpadł z hukiem do mojego pokoju, aby pokazać mi swoje dzieło, więc myślałem, że może już wystrzelił się w kosmos. Poszedłem sprawdzić do garażu, czy wszystko w porządku. I zastałem tam ogromnego, tłustego starego, który nie mógł się podnieść. Tato, wszystko gra?
Synek, pomóż mi! Podaj mi! Podaj mi! Podaj mi! Ech, po, podaj mi tego ostatniego pączka!
Tłusty czwartek przy tobie już nie jest tłusty.
Wieczorem lecę, synek.
A czemu nie teraz?
No jak, synek? Musi być noc, żebym się nie rozbił o słońce.
Jak chcesz się teraz zmieścić do tej rakiety?
Spokojnie, synek. Zamontowałem specjalne otwory, dzięki którym moje sadło będzie mogło swobodnie prosperować poza obszarem pokładu. Houston melduje, że wchodzę na pokład. Ech. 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 Synek, podstać mnie! Nie płaczcie. Mogą minąć dni, tygodnie, a nawet miesiące, nim wrócę na ziemię. Lecę w nieznane, tam gdzie ludzkość jeszcze nie dotarła. To mały krok dla starego, ale wielki krok dla słodkości. Jestem gotowy, by otworzyć właz.
Podgrzewam burrito i podaję harnasia.
<laughs> Nie ten przycisk. <clears throat> Jeszcze raz. Synek, jestem gotów. Odpalaj! Melduję uszkodzenie kadłuba trzeciego stopnia.
Tato, jesteś dwa metry obok, nie musisz mówić przez walkie-talkie.
Synek, może przez te pączki jestem zbyt gruby, by wybić się z ziemskiej atmosfery.
No i następnego dnia stary postanowił, że musi schudnąć.
Dawaj, tato, spalisz te kalorie! Potrzebuję przerwy. Dobra, nie lecę w kosmos. Zamiast tego przejadę się do Biedronki.
No i stary z wujem pojechali do Biedry, a stary oczywiście jechał na pace, bo z przodu się nie zmieścił.
Ej, oj, oj, nie po dziurach, Zenek!
Staram się, Janusz! Hmm, promocja sto pączków gratis przy zakupie czteropaka harnasi? No i teraz musimy jakoś zjeść te kilkaset najtańszych pączków z Biedry.
Pączki to pączki, nie marudź, tylko jedz.
Te, Janusz, a może by tak twoją rakietę odbudować puszkami po harnasiach?
Ty, Zenek, to jest dobry pomysł. Wtedy będzie niezniszczalna.
Ale to już historia na inną opowieść.